Cześć wszystkim, z tej strony Monika z kanału Flamazing Girl. Słuchajcie, po raz kolejny zjawiam się z haulem zakupowym, ciuszkowym. Nazbierało się znowuż troszkę tych rzeczy, a z racji tego, że sama prowadzę sklepik z odzieżą, to też gdzieś tam sobie zawsze coś, wiecie, zostawię. Także voilà, tutaj tak się prezentują moje ciuszki, moje nowości. Także co? Nie przedłużamy, słuchajcie, i na pierwszy ogień pokażę Wam sukieneczkę. Krój taki nietoperzowy. Ona wygląda bardzo niepozornie, a najlepsze, że miałam Wam pokazać ją w poprzednim haulu, ale niestety, słuchajcie, nie wiem, jakoś ją przegapiłam, mimo że była na wieszaku, no to nie wiem, tyle było rzeczy w tamtym haulu w kolorze takim chabrowym, że gdzieś tam myślałam, że już ją mierzyłam, także no nic, jak widzicie, jeszcze jest z metką, także nie noszona, czekała na kolejny haul, także wskakuję w nią i zaraz zobaczycie, jak się w niej prezentuje. Słuchajcie, i sukieneczka prezentuje się następująco. Ona jest bardzo oversize'owa, także będzie pasowała na różne figury. Jest to bardzo fajny krój, fajnie ukryje brzuszek, jeśli mamy. Oczywiście, kurczę, bateria mi zaraz siądzie, co za zło. Jak zawsze przygotowana, słuchajcie. No i sukieneczka prezentuje się tak, troszkę jest pognieciona, musicie mi wybaczyć. No i wiecie co, to możemy sobie zawiązać z przodu, jakoś tam z tyłu, ale z tyłu mi się nie podoba, bo tak wiecie, będzie słabo to będzie wyglądało, jednak chodź tu sznurku. O, jednak jak zwiążę to z przodu, to jednak fajniej to wygląda, taki trochę mi się kojarzy z takim greckim klimatem. Zobaczcie, jest bardzo zwiewna, jest to cieniutki materiał, bardzo fajnie uszyta, idealna na jakieś tam upały, nie jest za krótka, więc też na jakieś wyjścia rodzinne, kościelne i tak dalej też będzie spoko i myślę, że bardzo fajnie prezentuje się. Bardzo fajnie się prezentuje. Tak brzmi bardziej stylistycznie. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba. No mi bardzo i powiem Wam, że bardzo szybko zeszły mi w sklepie te sukieneczki. Kosztowała 50 zł za tą sukieneczkę, więc myślę, że nie jest najgorzej, jak na sukienkę 5 dych, więc spoko. Wskakuję w kolejną i zaraz zobaczycie mnie w drugiej opcji. Dobra, kolejna sukieneczka, jak widzicie, kilkuwarstwowa właściwie, kilka takich falban. Jest biel, jest czerni, jest kaki i jest ten żółty, który tutaj ożywia całą sukieneczkę. Jest odcięta w pasie, tutaj jest gumeczka. Dodatkowo jest taki paseczek pleciony, który no, dodaje takiego vibe'u boho, takiego wakacyjnego, plażowego, tak mi się przynajmniej kojarzy. Słuchajcie, aha, mogłabym tutaj trochę to moje ramionczko ściągnąć. O, pranie się skończyło, także pewno słyszycie melodyjkę. Także tak się prezentuje, słuchajcie. Z tyłu też jest tak samo wycięta. Myślę, że bardzo fajna i już widzę siebie w tej sukience na jakichś wakacjach gdzieś za granicą, w jakiejś Grecji czy coś. Myślę, że bardzo fajna, do tego jakieś sandałki czy espadryle i myślę, że będzie super sukieneczka ode mnie ze sklepu Pink Flamingo, 60 zł. Były różne wersje kolorystyczne i właściwie chciałam wziąć inną, no ale klientce bardzo zależało, więc są rzeczy ważne i ważniejsze, więc sobie wybrałam taką, ale wszystkie były ładne i każda miała coś w sobie, także bardzo fajne. Dajcie znać, jak Wam się podoba, do tego właśnie jakiś kapelutek taki, wiecie, słomiany, torebeczka też słomiana, pleciona i myślę, że super look, katanę można narzucić i będzie gites. I słuchajcie, jeśli chodzi o sukienki, to już wszystko. Teraz będzie więcej takiego basicu, takich koszulek, których brakowało mi w szafie. I troszkę sportowych rzeczy, także wskakuję w kolejny outfitik, myślę, że już pełen i góra i dół, także zobaczycie mnie w całej okazałości. Dobra, słuchajcie, jest kolejny outfitik, taki już faktycznie bardzo luźny, sportowy i tak, mam na sobie leginsy takie, zobaczcie, z wyższym stanem. Leginsy są bambusowe i są ode mnie ze sklepiku w cenie 24 zł. Są długie, są krótkie, ale Boże, jakie one są nieziemskie. Ja do tej pory nie wiedziałam, czemu ludzie się tak zachwycają tymi leginsami bambusowymi. A słuchajcie, to jest taki przemiły materiał w dotyku, nie dość, że jest cieniutki, oddychający, nie prześwituje, mimo tego, że jest cienki i dodatkowo jest miły w dotyku, słuchajcie, no aż chce Wam się nosić te leginsy, naprawdę, jest to niesamowite, także ja sobie zostawiłam parę krótkich, parę długich, zresztą tak samo jak moja mamcia. I uwierzcie, że każdy, kto kupuje u mnie te leginsy, wraca po kolejną parę, bo są naprawdę szałowe. Jeśli chodzi natomiast o bluzeczkę, już Wam tutaj pokażę, jak ona z przodu się pięknie mieni. Bluzeczka jest Disneyowa, mamy tutaj, wiecie, i Bugsa, i tego szybkiego, jak on się nazywa. No dobra, wiecie, Struś pędzi wiatr? Nie, tutaj jest Struś pędzi wiatr? Nie ma chyba. No ale generalnie Looney Tunes. I słuchajcie, sukieneczka kupiona na innej transmisji w sklepie Modne Szwagierki. Zajrzyjcie sobie do dziewczyn, one mają, tak jak oglądaliście haul domowy, mają i rzeczy do domu, i używane, i nowe, także różnie, przeróżnie. Cenę Wam wkleję na dole, wydaje mi się, że 39 zł, ale pewna nie jestem. To jest niby eseczka, słuchajcie, rękawki są takie troszkę dłuższe, więc fajnie. Tutaj ma rozcięcia po bokach, jest asymetryczna, można sobie, wiecie, to zawsze gdzieś tam wkasać jakoś.
Wiecie, z jednej strony czy coś, jak tam wolicie. Aczkolwiek mi się tak bardzo podoba i myślę, że w tym zestawieniu z tymi leginsami też jest spoko. Aha, jeszcze Wam zaprezentuję moje buciki. Nowość, już w nich śmigałam, bo nie mogłam się oprzeć, słuchajcie. Buciki DKNY. Mam nadzieję, że te powiadomienia ich tutaj nie słyszycie, bo mi tu wyskakują. Wyłączyłam dźwięk. Butki kupione w TK Maxie w rozmiarze 38. One są z takiej pianki, słuchajcie. Ja z takiego materiału podobnego mam butki Calvina Kleina i są super. Także sobie je założę i one są po prostu bomba. Ja mam rozmiar 38,5, czyli o pół rozmiaru większe niż te, co noszę. Zobaczcie, czekajcie. Mam nadzieję, że widzicie. Naprawdę sztosik, są mega wygodne do śmigania. Polecam Wam bardzo, bezszwowe praktycznie, także nic tu nie uciska, naprawdę bomba. Kosztowały chyba 159 zł albo 169, coś takiego, 10 zł różnicy, mogłam się pomylić. I miałam duży problem, słuchajcie, bo były jeszcze takie butki na koturnie, moro, z takimi pasami właśnie, na których była nazwa marki, też DKNY. No i miałam duży problem, na które się zdecydować, jednak te czarne są bardziej uniwersalne. Do wszystkiego będą mi pasowały, tamte jednak niekoniecznie. No i cóż, i padło na to, może jak jeszcze pojadę do TK, może jeszcze będą, może na mnie czekają, kto wie, kto wie. Także taki sportowy look, słuchajcie, dajcie znać, jak Wam się podoba. No ja myślę, że bardzo uniwersalny. Możecie jedno i drugie łączyć z czym tam sobie chcecie. Dobra, myślę, że zmienię teraz tylko koszulkę i zobaczycie kolejną opcję, jeśli chodzi o górę. Dobra, kolejna bluzeczka, zobaczcie, szeleszczę troszkę tu. Prezentuje się tak, zobaczcie, jest z takimi ananasami, trzy różne ananasy, oczywiście świecące się. Bluzeczka jest firmy Mint, tureckiego producenta, bardzo fajna jakościowa, już mam kilka bluzeczek z tej firmy i na długi rękaw i na krótki, także wiem, że bawełna jest naprawdę spoko. Koszuleczka kosztowała u mnie w sklepie, słuchajcie, nie pamiętam, 45 zł chyba, czekajcie, zaraz zerknę. 40 zł. Rozmiar, jaki mam na sobie, to eseczka, myślę, że fajna do jeansów, do jeansowych spodenek, czy też do jakiejś spódnicy jednolitej też będzie fajnie się prezentowała. No taka zwykła koszulka, troszkę zbajeżona, no bo jak wiecie, jestem sroczką, także lubię, jak tutaj coś się dzieje, także tak się prezentuje. Mam jeszcze jedną koszuleczkę z tej firmy, również zbajerzoną, tak, to ta tutaj, także wskakuję, może zmienię spodnie od razu i zobaczycie kolejny komplecik. Dobra, kolejny look, może pierw zaprezentuję Wam koszulkę. O, zobaczcie, taki mega mocny zegar na pierwszym planie. Dużo się tu dzieje, jest dużo zdobień. Wiem, że dziewczyny jak oglądały transmisję, to mówiły, że nawet troszkę wygląda, jak on by odstawał, jakby był 3D. Także dajcie znać, czy wy też tak samo to widzicie. Bluzeczka również była za 40 zł, również firma Mint.
I rozmiarek S. Dobra, już wiem, na którą godzinkę mam iść do pracy, także wiem, ile mogę jeszcze czasu poświęcić na nagrywanie. I zobaczcie, i spodenki, które mam na sobie, czekajcie, cofnę się troszkę. Zobaczcie, takie ze ściągaczem na dole, spodenki dresowe, ze wstawką taką holo fioletową, właściwie no te holo mieni się na wszystkie kolory, ale jest przewaga fioletu. Tutaj na gumeczce też jest ten materiał. Tutaj taka buźka z serduszek i jetów oczywiście i napis more, więc już więcej, słuchajcie, tutaj dziać się nie mogło, także no po prostu są idealne spodenki dla mnie, rozmiarek S, cena 50 zł, również ode mnie ze sklepu. No także widzicie, no po prostu polot mega, <laughs> wiem, że nie każdy by się tak ubrał. Ja myślę, że nie połączyłabym tych rzeczy razem, bo po prostu tu się dużo dzieje, tu się dużo dzieje, ale myślę, że każdą z osobna jakoś bym wystylizowała i bardzo podobają mi się spodnie, zresztą brakowało mi jakichś tam spodni takich dresowych. No wiecie, jak to jest, no. Do hasania po domu właśnie najwygodniej, czyli ja teraz często noszę na zajęcia taneczne, też jest fajnie, szybko się przebieram, pach, pach, wiecie, a do spódnicy to trzeba i rajstopy i tak dalej się szykować, więc tutaj to jest zawsze, zawsze wygodnie. Także tak, kolejny look, te włosy jakoś mi się dzisiaj tak nie układają, no trudno. Dobra, słuchajcie, teraz troszkę na sportowo, troszkę golizny. Słuchajcie, staniczek sportowy kupiony w Action, wzięłam go na próbę, żeby zobaczyć. W rozmiarze, słuchajcie, S. Tak, S. Jakbyście chcieli, byli zainteresowani, to tak się prezentuje tutaj metka. I wiecie co? Ostatnio poszukuję właśnie jakiegoś idealnego staniczka sportowego. Raz, że potrzebny mi do ćwiczeń, dwa na tańce, trzy ostatnio wolę takie staniki niż te, wiecie, z fiszbinami, bo są wygodniejsze. Z tyłu takie krzyżowane, tak się to prezentuje. On kosztował, słuchajcie, nie wiem, z 15 zł, no w każdym bądź razie był bardzo tani, także zajrzyjcie sobie. Nie wiem, czy ja nie powinna mieć większego, właśnie u mnie to jest problem, że miseczki powinny być większe, ale no już jak wezmę M-kę, to będzie w obwodzie na mnie za małe, więc, znaczy za duże i tak ciężko znaleźć idealne rozwiązanie, więc szukam, szukam, słuchajcie. Ostatnio w tym filmiku Wypad do stolicy, nie wiem, czy widzieliście, jeśli nie, to zachęcam. Był staniczek, kupiłam 3 staniczki z marki z Primarka, eseczkę i no jest ten sam problem, że tutaj wszystko jest fajnie, ale znowuż te ramionczka tutaj są, wiecie, za luźne, więc chyba powinnam jednak zainwestować w XS, więc zobaczymy, jak będę kolejnym razem w Warszawie, skuszę się i wybiorę XS. No i dobra, lecimy dalej, może założę jakąś górę, żeby tak nie świecić i zaraz do Was wracam. Słuchajcie, to będzie brudny, bo niestety nie zauważyłam tego w sklepie, także brawo ja. Topik, słuchajcie, kupiony z H&M-u, w cenie W cenie nie wiem jaki, napiszę Wam to na dole. Słuchajcie, potrzebny był mi, w ogóle potrzebne jest mi coś takiego, także jak znajdziecie albo wiecie, gdzie mogę coś takiego kupić, to dajcie znać. Chodzi mi o taki, wiecie, podkoszulkę, ale bez ramionczek, czyli tak jak tutaj, wiecie, część mam bluzek takich na długi rękaw, gdzie no mam odkryte ramiona, więc lepiej byłoby ubrać podkoszulkę bez ramionczek, bo te ramionczka wystają. Z drugiej strony, no bez podkoszulki zimą, no to ja tak się nie wybiorę, słuchajcie, bo chwila, moment, zaraz będę chora, znając mnie, więc takie oto rozwiązanie, czekajcie. Na chwilkę tutaj to podwinę, żeby tak nam nie przeszkadzało, będę trochę śmiesznie wyglądać, ale wpadłam na taki pomysł, że słuchajcie, no nie mam i nie mogę znaleźć nigdzie takiej podkoszulki, więc to jest taki mój półśrodek. Zobaczymy, jak się sprawdzi, jeśli nie, no ale to też będzie spoko, czy do opalania, wiecie, tutaj w ogrodzie będzie git. Topik w H&M kupiony, był jeszcze czarny, oczywiście nie było mojego rozmiaru, więc wzięłam na próbę beż. Słuchajcie, no i spodenki, leginsy, Hell Hawaii, zobaczcie, z flamingiem, z wyższym stanem. No i spodenki kupione w sklepie Gałgan. Jest to taki sklepik youtuberki Szusz i Lwa, można powiedzieć. Jeśli nie znacie, to polecam. Bardzo lubię ich oglądać. To takie daily vlogi właściwie, ale super. Super mnie tak relaksują, więc polecam Wam gorąco. No i zainwestowałam właśnie w takie leginsy od nich ze sklepu. One w cenie regularnej kosztują chyba 169. Mi się tam udało wyhaczyć promkę chyba 20%, więc troszkę taniej mnie to wyszło. I powiem Wam, że są super. Bardzo cieniutkie, jak na materiał sportowy, nic nie prześwituje. No wzór oczywiście no jest piękny, bo jest flaming. Wyższy stan, cóż to dużo mówić, mogły być troszkę krótsze na mnie, bo ja wiecie, wzrostem nie grzeszę, mam 1,58 m, ale troszkę na dole się marszczył, mi to w żaden sposób nie przeszkadza. Leginsy są bardzo, bardzo fajne, także Wam polecam gorąco. Jestem ciekawa, czy właśnie Szusz wprowadzi jakieś inne leginsy, chyba jakieś czarne wprowadzi, ale czy to są sportowe? Nie wiem, muszę zerknąć. Chyba, że wy wiecie, także dajcie mi znać. Dobra, i lecimy, kolejna propozycja. Kolejna może bluzeczka. Także przebieram się i wskakuję. Co ja dzisiaj tak mówię niewyraźnie? Za szybko chcę, słuchajcie. Także wskakuję w kolejny outfit. Dobra, słuchajcie, kolejna stylówka taka troszkę piżamowa, bardziej wersja, bym powiedziała, domowa, czy gdzieś tam, no wiecie, na jakiegoś grilla, tak, no ja śmiałbym tak poleciała. I tak, bluzeczka Karla, nie wiem, raczej wątpię, że to jest oryginał, chociaż metki są oryginalne, ale wydaje mi się, że jest to bardziej replika. W sumie nie byłam pewna, jak ją kupowałam, no ale słuchajcie, 25 zł za nią dałam, więc raczej małe szanse, że jest to oryginał. Ale mówię, słuchajcie, tak do latania, wiecie, gdzieś tutaj właśnie w ogródku czy po domu, to mi to jakoś tam właściwie nie przeszkadza. Spoko, jednolita różowa, czarny napis, więc przyda się. Zakupiona również w sklepie Modne Szwagierki, 25 zł, rozmiar S, aczkolwiek ona jest tutaj, zobaczcie, Dosyć luźna, taka, może być również jako koszulka do spania. Natomiast jeśli chodzi o spodenki, również są ode mnie ze sklepu. Na dole mają ściągacz, są kieszonki, gumka w pasie. To jest rozmiar S, mogłyby być troszkę na mnie mniejsze, ale tak jak Wam mówiłam, właśnie do ogródka, na tarasik, fajne, takie luźniejsze, jak jest taki, wiecie, jak jest troszkę tak gorąco i no chcecie poczuć się luźno, a nie chcecie koniecznie dresów, tylko coś bardziej zwiewnego, to to jest fajna opcja. Mam już jedne takie spodenki kupione chyba w ubiegłym roku w Kiku, tak mi się wydaje. I bardzo lubię w nich hasać, więc postanowiłam, że sobie też takie przygarnę, lumpy takie. Słuchajcie, i one kosztują u mnie w sklepie 30 chyba 5 zł z tego co kojarzę, także słuchajcie, bardzo tani outficik, taki zwykły, no i tak się prezentuje, zobaczcie. No i co, lecimy dalej. Myślę, że do tych samych spodni pokażę Wam moje dwa basiki kupione w H&M-ie. Dobra, i zobaczcie, tutaj pierwszy basic, ja już ubrałam na ten staniczek sportowy z takimi, zobaczcie, bardzo cieniutkimi ramionczkami. Dekolt taki tutaj, zobaczcie, w szpic. I ja z założenia pojechałam kupić podkoszulki, które zawsze się zaopatruję z tej linii H&M Basic. I to jest właśnie H&M Basic. I słuchajcie, nie mogłam znaleźć tych moich na tych szerszych ramionczkach. Mówię, może kurczę, już ich nie ma, więc mówię, biorę te na próbę, zobaczymy, jak się sprawdzą. Słuchajcie, i za dwie pary zapłaciłam 30, za dwie bluzeczki zapłaciłam 39,99, więc uważam, że dwie dychy jak za podkoszulkę to jest całkiem spoko cena. Zobaczcie, tak się prezentuje. Ja wzięłam w rozmiarze S, zawsze mam dylemat, czy wziąć S czy XS. Myślę, że ta rozmiarówka w H&M też jest troszkę zaniżona. Ale stwierdziłam, że fajnie na tych cienkich ramionczkach, wiecie, czasami te szersze jednak wystają, jak jest większy tutaj dekolt, więc mówię, te cieńsze będą prezentowały się chyba lepiej. No i dwie w pakiecie, więc fajnie. Oczywiście potem jak już wychodziłam ze sklepu, zobaczyłam te, których szukałam, więc muszę koniecznie po nie wrócić, bo wiecie, takie podkoszulki często się przydają do wielu stylizacji. Nawet pod marynarkę można fajnie je machnąć i jest spoko. A druga koszulka była, zobaczcie, taki materiał. Kurczę, czy wy to widzicie? Taki prążek. Także fajnie, bo mamy tutaj jednak dwie różne struktury koszulek, więc możemy sobie to zastosować dowolnie. Cena spoko i tak jak mówię, z tej linii Basic ja jestem bardzo zadowolona z H&M-u. Spoko są te rzeczy, także jeśli chodzi o podkoszulki, leginsy, często tam się zaopatruję. No i słuchajcie, mam jeszcze dwie takie bardziej eleganckie rzeczy, więc zmienię tutaj dół, bo tak średnio będzie to pasowało i zaraz do Was wracam. Dobra, kolejna rzecz, słuchajcie, to takie body, zobaczcie, tak się prezentuje, tutaj się delikatnie mieni. Tyłu sobie nie zapięłam, ale zobaczcie, tutaj jest takie zapięcie i troszkę łezka taka jest. Body jest czarne, normalnie zabudowane, nie jakieś stringi, słuchajcie, kupione u mnie w sklepie, nie wiem, 39-40 zł jakoś kosztowało i cieszę się, że został jeden rozmiar dla mnie, bo naprawdę uważam, że jest to bardzo elegancka opcja, czy właśnie do spódnicy łóżkowej, czy Jakiejś innej, będzie fajnie to wyglądało. Rozmiarek S tego body, a tutaj Wam prezentuję spódnicę. Chyba jeszcze jej nie widzieliście. Słuchajcie, spódniczka kupiona we Władysławowie, w namiotach, w straganach, z ciuszkami i tam naprawdę można wyhaczyć super, super perełki. Ja, słuchajcie, cierpiałam, chorowałam na tą spódnicę, nigdzie nie mogłam znaleźć, a jak znalazłam, to miliony monet i tą wyhaczyłam po taniości, chyba 39 zł w tym namiocie. Zobaczcie, z tyłu taka, przód taki fajny wycięty. No a druga tutaj, którą widzieliście mnie w poprzednim, na początku nagrywania, taka czarna, asymetryczna, mocno poszarpana, również z tych namiotów. Słuchajcie, i mam jeszcze jedną bluzeczkę, także szybko się przebieram, bo bateria mi zaraz siądzie i zaraz zobaczycie mnie w ostatniej opcji. Dobra, i zobaczcie, to zostawiłam na koniec, to się prezentuje tak, to jest taka bluzeczka siatka, także pod spód musicie coś mieć innego. I bluzeczkę kupiłam od Kasi Ailemy, Ailema z miłości do mody. Jakoś przegapiłam, że to jest L na XL, także słuchajcie, jeśli ona była dopięta, taka, znaczy dopięta, opięta, dopasowana, sobie połączyłam dwa wyrazy, to byłoby super, więc albo ją zwężę, no nie wiem, dajcie mi znać, jak uważacie, czy warto, czy gra nie warta świeczki. Zapłaciłam za to chyba 39 zł, z tego co kojarzę, no i na razie jej nie noszę, ale no tak to byłaby fajna, naprawdę. Bo tutaj są te wzory takie, wiecie, welurowe jakby naszyte, zobaczcie. O, trochę słońce jest, o, może tu widzicie bardziej. Także generalnie jest bardzo elegancka. Dobra, kochani, kolejny, ostatni już tym razem outfit. Koszulkę widzieliście, to jest ta sama, tylko prążkowana. I zauważyłam, że mam jeszcze takie spodenki, słuchajcie, sportowe. Takie trochę do gry w tenisa, bo pod spodem mają majtki wszyte, także tak się prezentują takie warstwowe, kupione w TK Maxie. Słuchajcie, za 19,99 marki jakiejś takiej AB. Napiszę Wam na dole, nie znam tej marki, nic jeszcze nie miałam od nich ze strony, ale fajne spodenki, takie bardzo dziewczęce, podobają mi się, no i 19,99, także słuchajcie, kupione w TK Maxie. No jeśli chodzi o TK Maxa, to kupiłam, słuchajcie, takie skarpetki Calvina Kleina, różowe, tutaj mam jeszcze jedne różowe, tylko troszkę jaśniejsze i białe z szarym. Za 29,99 taki trzypak, więc myślę spoko. Ja bardzo lubię te skarpetki, bo nie zsuwają się tutaj akurat te, nie mają chyba tej warstwy silikonowej, także zobaczymy jak będzie, ale a nie, te już mają. A mają tu głębiej, także tak, mają ten pasek silikonowy, więc nawet jak je biorę, wiecie, na tańce czy coś, czy do jakichś tam takich butów sportowych, to mi nie spadają z nogi, także super gorąco Wam je polecam, te stopki. Zresztą krótkie skarpetki, w ogóle bielizna z Calvina Kleina polecam. I takie perełki można wyhaczyć w TK Maxie. No i kochani, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój haul zakupowy. Co prawda było więcej rzeczy takich basicowych, może nie wszystko było takie pojechane, No ale cóż, no trzeba mieć i takie rzeczy w swojej szafie, także mam nadzieję, że <clears throat> spodobał Wam się dzisiejszy filmik. Zapraszam oczywiście na kolejne. Muszę nazbierać tych ciuchów, aby nagrać kolejny filmik. No i dajcie znać, co najbardziej Wam się podobało. Oczywiście zachęcam Was do lajkowania, subskrypcji, no i komentowania, bo jednak mam wtedy pewność, że Wy obejrzeliście ten film, że Was zainteresował albo coś Wam się nie spodobało, także mile widziane wskazówki jak najbardziej. No i kochani, trzymajcie się cieplutko, korzystajcie z pogody, mam nadzieję, że u Was też słonecznie i pozdrawiam Was gorąco do następnego filmiku. Papatki, cześć!